Cześć, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, oto kolejny odcinek Hearts of Iron cztery, kampania z Związkiem Radzieckim, powiedzmy odbudowa Związku Radzieckiego. Teraz ta nazwa pasuje, prawda? Leci Glen to Glen, świetnie. Teraz ta nazwa pasuje, prawda? Odbudowa Związku Radzieckiego, no bo budujemy kolejną potęgę. Budujemy potęgę, którą był Związek Radziecki. Um, co tu jeszcze wam powiedzieć? Na początku odcinka standardowo, panowie, przypominam, łapeczka, komentarzyk i bierzemy się za oglądanie. Powiem wam, że tutaj już ciężko się robi. Czyżby Chiny wsparły, yy, czyżby oni doszli do frakcji z Chinami? Nie. Nie, nie, nie. Chiny tylko... Aha, oni... Dobra. Naval Strike Torpedo Tactics. Mogłem wziąć to. Powiedzmy. Dobra, mam e, siłę polityczną. Skupmy się na tym e, właśnie Aircraft Designer. Aha, czyli heavy, no to China. Medium to jest słabe. Weźmy sobie to. And it's getting fit, it's summer. Dobra. O, świetnie, tutaj miażdżymy. Ja już myślałem, że będę musiał nuklearki zrzucać, kurde, na Indię. A tutaj fajnie, zobaczcie. Szkoda, że Chiny nie, chcie, nie chcą jakoś mnie wesprzeć. Fajnie by było, chociaż Indie zajmujemy bez problemu. Chyba już stolicę im nawet zajęliśmy, nie? A. Teraz idziemy w ten punkt. Zajebałbym tu nuklearkę, no ale wiecie. Nie mam tutaj kontroli na razie powietrznej i szczerze nie chcę tracić nuklearek, bo ja wiem, że bardzo ich dużo pójdzie na wojnie z NATO. Jeszcze dwie fabryki i będę mógł produkować dalej Mechanized. I będzie mi brakowało kupę gumy, więc ja się może ubezpieczę, nie? Tą gumę. A i zróbmy to tak, że chciałbym przełożyć fabryki wojskowe fabryką z gumy, nie? Okej. Ciebie na full, ciebie tutaj. O właśnie w ten sposób. Pięknie. Guma wojskowa. Powinna być guma, czyli jeszcze jedną gumę na fulla. Okej, super. I będziemy produkujemy teraz dwie gumy i jedną wojskową. Okej, świetnie. Bo gumy będę potrzebował dużo.
A nazwiemy to terytorium okup okupowane. E, to będzie terytorium okupowane przez Związek Radziecki, dlatego że tutaj niby jest e, wielka tutaj agresja, znaczy agresja, e, że są, że tak powiem, niepokoje w tym miejscu, które robi e, Tadżykistan, Kirgistan i Uzbekistan i chcą skłócić mnie z Chinami, dlatego okupuję to terytorium teraz, żeby nie, nie, nie doszło do, do eskalacji konfliktu przeciwko Chinom. Mam nadzieję, że tak pójdzie, że, że tak będzie. Okej, trzydzieści dywizji, Jezus Maria, przecież to okrążyć to jest koniec, to już i tak jest po wojnie. Algieria skapitulowała, wow, czyli tutaj Maroko robi dymy. Wiecie, co wam powiem szczerze, że ja to bym mógł tutaj, ee, kurde, wejść jeszcze spapetować Irak, tylko że im... Właśnie, widzicie. Tutaj się wpierdzielą Amerykańcy chyba za niedługo. Tym będzie problem, że oni mają to skryptowane i automatycznie ja, papetując Irak, musiałbym, że tak powiem, kurde, yy, pójść do wojny z Ameryką. Ja sobie tutaj zrobię lotnisko na full. Normalnie na full. Musi to zostać wybudowane. To będzie w Iranie, prawda? Więc niech tak zostanie. Zobaczę, jak moi spadochroniarze wyglądają, bo będziemy musieli użyć po prostu moich super spadochroniarzy. Logistic Company się przyda. Support Artillery się przyda. Recon czy Anti-Tank? Anti-Tank, ok. Airborne Brigade, czyli nazwijmy, nazwiemy was ee, Soviet Special Air Force. No i tak to możemy nazwać, nie? Soviet Special Air Force. I teraz ja bym potrzebował ilu dywizji, żeby za, e, wskoczyć do Syrii. Dobra, zrobię sobie na razie dwadzieścia cztery. E, i, ale czy ja mam samoloty transportowe? To jest właśnie duży błąd, bo chyba nie mam. Ale wyprodukuję tutaj spadochroniarzy i wiecie jak zrobię? Po prostu przeskoczę nad Irakiem. Przeskoczę na przykład do Jordanu. Później przeskoczę na Egipt spadochroniarzami, więc yy, wybudujemy tutaj lotniska, wszystko i przeskoczymy sobie na Egipt. I wskoczymy nawet spadochroniarzami do Afryki i możemy papetować wszystko w Afryce. To też by było dosyć ciekawe. Jak mi idzie wojna z Indiami? No tak jak sądziłem, zostali po prostu zgnieceni i rozbici. Nie macie jedności narodowej. No pra- praktycznie tyle co nic. Chociaż straciliście pięćset tysięcy ludzi, ja straciłem trzysta. Tak są straty, ale właśnie tutaj organizacja jest ważniejsza w dywizji, zobaczcie. czterdzieści sześć, co się, patrzcie. Czemu wy się spalacie? Czyli kto zginął? Ej, halo. Czyli moje specnazy poginęły. Spaliły się po prostu, dlatego teraz Mechanized mi. O kurde, ej, nie zauważyłem tego. Ale jaja. Tak to mój specnaz zginął.
O, wy chamy. Musimy do Kalkuty dojść. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Ale jaja ty. O, Persja robi wojsko. Super. Dobra, to odbijemy. No i podzieliliśmy teraz na pół Indię, więc to jest dobry wynik. To jest dobry wynik. To okej jest, no. Podzieliliśmy ich na pół. Trenować i dowódcę sił specjalnych potrzebuję jakiegoś wykokszonego. Dobra, tutaj wszyscy na jedynce. Ej, ty mi wyglądasz groźnie. Weźmy ciebie. Na razie sobie stój. Pakistan mi chce dywizję przysłać. Nie chcę waszych dywizji, Pakistanie. Cholera mi wasze wojsko. Ale jaja i giną mi dywizje. Naprawdę to jest śmiechu warte. Dlaczego? Przecież mam full zaopatrzenia teraz. czterdzieści, dwadzieścia, kurde. Wszystkiego na fulla mam. Muszę to poobserwować. czterdzieści sześć dywizji. Mają tu dominację powietrzną? Nie. Muszę to zaobserwować. czterdzieści sześć dywizji jest teraz. Advanced Artillery. Dziękuję bardzo. Muszę ją wymienić, kurde. Boom i boom. Świetnie. Zacznijcie produkcję. Czemu wy tego nie załatwicie? To jest Pakistan? Nie, to są Indie, halo. Ale kurde śmieszki, no. Podejść do, pod Kalkutę, ale tu jest to, tona dywizji, tona wojska po prostu. Prawda, bez żartów, tu jest tona wojska. Ty, bo tutaj poczekajcie, bo ja bym mógł zrzucić, kurde, spadochroniarzy w środek NATO. O kurde, czyli U S A wypowiedziało wojnę teraz Afganistanowi. Co tu się stało? I wszystkie NATO, całe NATO dołączy. Wszyscy wypowiedzieli wojnę Afganistanowi. Biedny Afganistan dosłownie, no. Z całym NATO będzie prowadził wojnę, działania zbrojne. Dobra, wiecie jak zróbcie, wy sobie tu stańcie. Sobie tutaj też stańcie. czterdzieści sześć mam dalej dywizji. Czegoś mi znowu brakuje. Czego? Stali. Związkowi Radzieckiemu brakuje stali, no. Ciekawi mnie, jak tutaj wejdzie ten. Jak tutaj wejdą, o właśnie, Indie. Okej. Czyli tak, odbieram im te terytoria. To na pewno zabiorę dla siebie. Wiecie co? Dam może Indiom, albo Persji bym... Nie, Indiom muszę. Znaczy Pakistanowi. Świetnie. I dałem teraz Pakistanowi teren. Miejmy nadzieję, że z niego skorzystacie. Kurde, ale tu jest tyle zapasów, że po prostu jak ja mam kliknąć papę, to aż mnie strzela coś. No trudno, obiecałem marionetkowa, to będzie marionetkowa kampania, nie?
Nie chcę waszych dywizji, na cholerę mi wasze dywizje. Weźmy ciebie, panie. Ty mi się na pewno przydasz. Weźmy może też Infantry Equipment Designer. Na razie to zostawmy, zostawmy w tym miejscu. Chief of Air Force, Closery czy All-Weather? All-Weather. Super. czterdzieści sześć dywizji. Trzeba was wspomóc. Masowo straciliśmy tę organizację. W ogóle cały specnaz poszedł się, kurde, walić. Tak powiem. Ty macie jakieś wojsko tutaj? Ja mam tutaj statki. Jakieś śmieszne dywizje jeszcze posiadają. Okej, czyli pięknie to teraz wygląda. Okej, zajmijmy się teraz może tym. Tadżykistanem. A nie mogę, patrzcie. Muszę się zająć teraz Turkmenistanem. Zrobimy sobie celik. Dywizję wycofamy z frontu. Czyli dobra, ja to wezmę, ja, ja wam tutaj dorobię piechoty. Yy, czyli zrobię tak, dziesięć dywizji piechoty. Albo zrobię tak, pięć, sześć, ok. I artylerii zrobię sześć. Kurde, zrobiłem siedem. Dlaczego? Okay, to ja potrzebuję czternaście, no to dodajmy jeszcze to. Okej, dobra. Taka konieczna. Tylko co ja mam zrobić z tymi spadochroniarzami, bo już zapomniałem całkowicie. <clears throat> Czy Finlandia by doszła do NATO, jeżeli bym zaczął wypowiadać jej cel wojenny? Nie wiem, szczerze nie wiem. Ale zastanawiam się nad tym eventem Restore. Tak, i to będzie dobre. Zrobię sobie teraz Restore do U S S R. Bo to trwa aż, panowie, trzysta pięćdziesiąt dni, więc lepiej będzie, jak zacznę teraz. Hej, panie. Ubierz się tutaj, przygotuj na Turkmenistan. Powinniście rozbić ten Turkmenistan śmieszny. dwadzieścia cztery dywizje spadochroniarzy. Montenegro dostało niepodległość swoją. trzysta dni, dobra, dwa tysiące szósty, panowie, to ja mogę w przemysł uderzać. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Okej, świetnie. Tutaj się pro- zaczynają produkować coraz więcej mechanized, tylko że siedemset to jest tyle co nic. Więc... Okej, czyli tak, Sowiet Persja robi jakieś dywizje. Western Soviet Reich też robi jakieś dywizje, bo już mają dwie piechoty, czyli jest okej. Okay. Sowiet Raj tutaj, Indie mają... Chiny idą na wojnę z kim? Kurwa. Komu wypowiedzieliście wojnę? Im? Dlaczego Indiom? Jaki wy fokus zrobiliście? Kurde molno. Dobra, muszę odpuścić tutaj tych panów. Wziąć... Kurde, jak ja mam to zrobić? Dywizję tutaj.
Government of the Nornico has been removed because... Dobrze, no to remowujcie się tam. Dobra, czy mam gotowe wojsko? Mam gotowe wojsko. Makao, okej. O wy kur... paniaki. I wy, i wy jesteście w stanie wojny ze mną, chamy? O kur... Ale jaja. Dobra, co ja mam zrobić? Tu idą Chińczycy. Wszędzie idą Chińczycy. Konieczna, spadochroniarze zajmą się y, zajęciem tego. Powinniście sobie chociaż poradzić. Chociaż udawajcie, że sobie radzicie. Ale co ja mam tu zrobić? Kurwa mać. Tędy się wbić? Muszę jakoś to ciebie podzielić, kolego. Tu się ustawisz na Chiny, a tu wyślesz połowę wojsk. Nie, nie, nie. Tutaj całość. A tutaj połowę. I na razie spróbujmy zatrzymać tych Chińczyków. O kurde, oni mają wojska na granicy. Ajajaj, niedobrze. Bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze, panowie. Musimy szybko armię postawić kolejną. Bardzo to jest, to było bardzo niedobre. Okej. sześćdziesiąt dywizji potrzebuję, dobra. dwadzieścia pięć piechoty. dwadzieścia pięć artylerii. Czyli to jest razem pięćdziesiąt. I dziesięć dywizji jakich? Main Battle Tank to to jest tysiąc sześćset, a Guard Tank Brigade bierze dwieście czołgów na dywizję, czyli to jest dwieście, czterysta, sześćset, osiemset, tysiąc. Czyli to jest pięćdziesiąt pięć. Okej, dobra. Czyli to będzie armia numer jeden. Tutaj musicie dostać trzydzieści dywizji wsparcie, czyli artylerii na pewno dostaniecie dwadzieścia. Dobra, nawet trzydzieści wam dam, Boże. Tylko panowie, utrzymajcie się tutaj, bo to jest, to jest jedna z ważniejszych rzeczy tutaj muszę do zrobienia. Ja pierdzielę, ale dymy. Co tu się stało po prostu? Chiny wypowiedziały mi same wojnę. To już się robi nieciekawie. Dobra, spadochroniarze, dziubaju, ciupaju. Jeszcze się możecie szkolić. Ale musicie się tutaj poustawiać i po prostu czekać na atak. Trampenfugge. Okej, idziemy teraz tak. Czekajcie, co tutaj jest? Tanks. Breakthrough Recovery Rate. I tutaj jest The Fire Brigades. Recruit Population dwa procent. Recruit Population trzy procent. Dobra, zrobimy sobie to. Desperate Forces. E, czekajcie, czyli dywizje się rekrutują i niech robią to jak najszybciej.
Ale tutaj mało dywizji coś jest. Dobra, w ten sposób. Dlaczego to tutaj jest? Dobra, w sumie będzie moż-, można tak pro-, pro-, poprowadzić atak, bo już się zaczynam jąkać, co tu się w ogóle stało, ty. W takim szoku głębokim, że się w głowie nie mieści. Odbić te terytoria, pa-, panie. Muszę odbić terytoria po prostu niektóre, nie? I tutaj się zablokuję, wiecie co zrobię? Zrobię to tak. Zaraz wam pokażę. Okej, wezmę z ciebie, zrobię tutaj koksa generała, stary. Będziesz stał i się bronił. Dobra, te Indie to tutaj sobie odpuśćmy. Tu macie się bronić, koledzy. Kurwa, ale to wy musicie szybciej tutaj na front pobiec. Przecież nie możemy tyle czekać, ale jaja. Ale mi się wojna trafiła. Chiny mi wypowiedziały wojnę. Co teraz? Okej, czyli wy czekacie na czołgi, mam rozumieć. To się jeszcze przeszkolicie do poczekania na czołgi. Wy tutaj dostaniecie wsparcie, czyli mamy sześćdziesiąt, czyli się rozejść. W sumie, kurde, czemu ja nie zajmuję tych terenów? Nie jest tu aż tak groźnie, tak szczerze. Zaraz będziemy musieli zorganizować tutaj e, siły powietrzne i jakoś zacząć bombardować nuklearkami tom tom. Te Chiny, przepraszam. Tom tom. Co ja powiedziałem w ogóle? Gotowani jesteście tutaj na obronę? Świetnie. A tu będziecie się bronili do końca? Mam nadzieję. Za niedługo zaczniemy wielkie ofensywy, tylko czekam jeszcze na jedną armię. Właśnie o to chodzi. Gdzie ja mam tą armię umiejscowić? Mam tutaj sześćdziesiąt dywizji gotowych do walki z Chinami. Chciałbym przegrupować tę armię i uderzyć jedną stąd, drugą stąd. Chyba tak będzie najlepiej. Jeżeli mam być szczery, chyba to będzie najlepsze wyjście. Tak, to będzie najlepsze wyjście. Spróbujmy. W ogóle nie wiem, czemu robię tyle tego specnazu, bo on mi i tak nic nie da. Bardziej bym potrzebował teraz czołgi. Czołgów to bym potrzebował od cholery. Gdzieś tutaj będzie desant. O kurde, zajmują mi te wysepki Chińczycy. Ja mam zmarionetkować znowu Chiny? Dobra, wiecie co zrobimy? Przygotujecie się tutaj na atak. Później te dywizje ruszą w głąb. Jeszcze w głąb.
Okej, tak będzie wyglądał wasz plan. sześćdziesiąt dywizji, jak najszybciej przemieścić się tutaj. Jak najszybciej pozajmować pozycję. Siła polityczna. Co mogę wziąć? Decisive Battle. Na razie nie mam w ogóle żadnych tych, więc nie będę tutaj nawet kozaczył. Mógłbym zrobić totalną mobilizację, ale nie chcę tego robić, bo to mi manpower wsiąknie. Okej. Super. Zajmijcie pozycję tylko, żeby nie było lipy. Okej, i wy teraz podchodzicie tutaj wszyscy. pięćdziesiąt siedem dywizji. A no tak, bo trzy usunąłem. Okej, czyli tu się będą trzy bronić. E, bardzo podoba mi się to, że India robi wojsko, więc... Okej. Wezwałem was wszystkich do wojny. Okej, czyli tutaj jak just finished, to idziemy na wojnę z nimi. Okej. I wysyłam spadochroniarzy do ataku. Czy mogę ich was zawołać? Też was muszę zawołać do wojny wszystkich. Moi spadochroniarze powinni sobie tutaj poradzić. To, że, to, że powinni, to nie znaczy, że to zrobią. Więc to jest takie, wiecie, sami. Chociaż oni są dosyć silni, więc powinni naprawdę ten, y, to zająć całe. To powinno być moje terytorium, to. Związku Radzieckiego, więc tak zostanie. No i kurde, tak jak mówiłem, że niby będą niepokoje tutaj na granicy, to... Kurwa, co? Kazachstani Union. Nie! Ej, tu Chiny się wylały. Ja pierdzielę. Dobra, nie mam na co czekać, ty, bez kitu. Nie wiem, czemu przestaliście atakować. Dobra. Panie. Pan mi będziesz potrzebny na po prostu Kazachstani Union tutaj yy, do obrony. Marines moi, którzy stoją, będą potrzebni też w walce z Chinami. To jest bardziej niż pewne. Wycofajmy całe wojsko do Kaliningradu i teraz do Sankt Petersburgu. Oczywiście to muszę zrobić. Ruszyliśmy z każdej strony, nie? Więc... Okej, Turkmenistan i zróbmy teraz Take All States. To potrzebuję. Dziękuję. I teraz, czy, czy wy jesteście w tej Unii, Uzbeki? Uzbeki są w Unii. Nie mają, okej. Czyli jest jeszcze duża szansa na zwycięstwo. Patrzcie. Okej, super. Gumy mam potężny surplus jak na razie.
Uch, i powiem wam tak, bardzo ciężka wojna się zapowiada i bardzo długa i kosztowna. Z tego, co mi się wydaje, z tego, co nawet widzę tutaj, to będzie bardzo długa i kosztowna wojna. Jeżeli nawet moi Marines muszą ingerować w tą wojnę, to coś naprawdę znaczy. Ziomek robisz, czemu ty się nie chcesz ten? Patrz, bierzesz Marines, stawiasz to tu, stawiasz się w ten sposób, stary. I wszystkie idą posiłki. Wszystkie idą posiłki na te Chiny. Kurde, i wiecie co? W tym jest problem, bo jak były Chiny, to była równowaga na świecie. Nie będzie Chin, nie będzie teraz równowagi, bo będę tylko ja i NATO. I w tym jest największy problem. Na Kazachów jestem mniej więcej ustawiony, więc wiem co i jak. O ja pierdzielę, no, ale będzie wojna, po prostu wojna światów, panowie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, ale zobaczcie, jak się posunąłem w tej wojnie. Zająłem trochę Mandżurii. Zająłem trochę Chin teraz. Mam nadzieję, że wyjdzie to tak, jak powinno. Wszystkich zawołałem do wojny, wszyscy są w wojnie. Świetnie. No mam nadzieję, że wyjdzie to jakoś. Żegnam się z wami, panowie. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podoba, to zostawcie łapkę i tak dalej, żeby wesprzeć kanał. Ja się z wami żegnam. Hejka!